Witajcie kochani, zapraszam Was na VLOGMAS. Dzisiaj zaczynamy pierwszy dzień Vlogmasa, tak jak mówiłam już w Monthly Reset. Będę nagrywała troszeczkę do przodu, także mamy już końcówkę listopada, więc 2 dni tak około do przodu sobie tego Vlogmasa nagram, ponieważ mam egzaminy. Także dzisiaj już zaczynamy pierwszy Vlogmas. Plan na dzisiejszy dzień jest taki, że mam na początku klientkę na paznokcie, a później albo jedziemy po kafelki do naszej łazienki w końcu, lub na market świąteczny tutaj do większego miasta. A jeśli nie dzisiaj, no to może już jutro. Na pewno dzisiaj wydaje mi się, że będziemy robić po prostu łazienkę. Także zapraszam Was na ten pierwszy vlogmas. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas przedświąteczny ze mną i życzę Wam miłego oglądania. Mam sobie już moje stanowisko, narzędzia, pilniczki, rękawiczki. Jeszcze tylko muszę sobie przenieść krzesełko i podpiąć te wszystkie kabelki, a tak to już wszystko mam tutaj gotowe. Szuflada mi się popsuła i jeszcze jest nienaprawiona, więc po prostu ją przełożyłam sobie tutaj nad lakiery. Okno zaraz sobie otwieramy i nie polecam Wam wrzosu w domu, bo jak widać strasznie opada. O. Hopsa. Żeby troszeczkę się zrobił przewiew, to zaraz oczywiście sprzątam i zabieram się za przeniesienie tego krzesła. Jak już możecie zauważyć, w końcu pokazałam się już Wam w makijażu, czyli nie malujecie się tym razem ze mną. Przygotowałam się, no bo wiadomo, jak skończę klientkę, to po prostu od razu zaczniemy działać i pojedziemy do sklepu. Niestety ten vlogmas nie zaczyna się najlepiej dla mnie, bo od 2 dni dostałam straszną chrypę. Jak słyszycie po moim głosie, troszeczkę się męczę mówiąc, bo cały czas kaszlę co jakiś czas, trochę gardło mnie boli i czuję, że zatoki znowu mi się zapychają, także tydzień był bez choroby, kolejny zaczyna się z chorobą, niestety. No ale już tak jest, jest taka temperatura, raz jest ciepło, raz jest zimno. Ja też bardzo lubię ciepło, więc cała rozgrzana wychodzę na wiatr i chwila, moment i jestem przewiana, przeziębiona. Że czekam na moją klientkę, może pokażę Wam efekt końcowy, jak zrobię paznokcie, to się zobaczy. No i czekam teraz na klientkę. Potem się przebiorę, pokażę Wam moją stylizację na dzień dzisiejszy. Jest zimno, bo w nocy już było minusowa temperatura.
Więc trzeba się ubrać tak dosyć ciepło. <laughs> Więc tak. Ostatnie 2 dni były takimi dniami przygotowywawczymi do moich ostatnich egzaminów, bo w poniedziałek mam jeden egzamin, taką jakby dyskusję, a w środę mam prezentację i pisanie eseju, więc w ostatnich dniach się po prostu przygotowywałam. Też nie nagrywałam, bo chciałam bardzo produktywnie spędzić ten czas i po prostu nauczyć się wszystkiego, żeby później już móc spokojnie nagrywać i nie mieć problemów. No i w pierwszym tygodniu vlogmasu będę również miała 2 egzaminy. Jeden z słuchania i czytania, a kolejny już z rachunkowości, jakby już druga część tego egzaminu, więc no troszeczkę jest jeszcze pracy przede mną, ale wiem, że na pewno mi się uda. <clears throat> Także trzymajcie za mnie kciuki. No i również w połowie grudnia lecę do Polski na 6 dni, więc bardzo się cieszę, bo spędzę czasu z moją rodzinką troszeczkę więcej. No pracy na razie niestety nie mam, więc po prostu mogę wykorzystać to na spędzenie czasu przedświątecznego z rodzinką, bo na Wigilię mnie po prostu tam nie będzie. Dobra, kochani, byliśmy już na pierwszym patrzeniu na płytki. Ja skończyłam klientkę, pokażę Wam zdjęcie tutaj, jak zrobiłam paznokcie. I teraz zabieramy się za mierzenie, żeby zobaczyć, ile tych płytek potrzebujemy. Ten sklep jest otwarty jeszcze do 17:30, więc pojedziemy jeszcze i może kupimy, może jutro, zobaczymy. A tak dla przypomnienia, tak się prezentuje nasza łazienka. I właśnie to jest taka guma. I tutaj docelowo chcemy mieć płytki, chyba w macie. I tutaj za prysznicem, za szybą również płytki, więc musimy sobie pomierzyć co i jak z tymi płyteczkami. I znaleźliśmy takie na 90 cm, zastanawiamy się, czy tu i tu jest 90, żeby móc położyć. No i wiadomo, tutaj będzie mąż kładł płyteczki. Szczerze mówiąc, zawsze chciałam mieć płyteczki marmurkowe, ale w momencie, kiedy zobaczyłam takie pewne w sklepie, one też są takie bardziej marmurkowe, można powiedzieć, taki kamień, ale jakby zawsze myślałam, że chciałabym mieć w łazience białe z taką czarną żyłeczką, złotą, zależy, ale jednak nie. Już mi się to tak za bardzo nie podoba, uważam, że już się odchodzi od tego i teraz wybraliśmy po prostu inny kamień. No i tak jak mówiłam wcześniej, chcielibyśmy na podłodze matowe, a przy kabinie prysznicowej świecące. No i tak.
Powiem Wam szczerze, że te budownictwo angielskie jest tragiczne, bo po tym, co teraz zobaczyliśmy, co jest jakby w łazience pod tym, nie wiem, jak to się nazywa, jakiś taki, no wiecie, guma taka, to jest grzyb i to nie jest zdrowe, więc i tak, i tak trzeba byłoby to zrobić. No pokażę Wam. Widzicie, co tutaj się dzieje? No po prostu deski pod taką gumą. No i właśnie efektem jest coś takiego. Dobry kochani, dzisiaj jest drugi dzień, znaczy pierwszy w sumie, ale drugi dzień pierwszego vlogmasa, ponieważ wczoraj, jak możecie słyszeć, znowu mnie rozłożyło, ale nie poddaję się, kończę tego pierwszego vlogmasa dzisiaj. Jak Wam wczoraj pokazywałam, remontujemy naszą łazienkę. W sumie zmieniamy tylko płytki i kolor na ścianie, a tak to wszystko, reszta zostaje, po prostu zależy mi na tym, żeby były po prostu w łazience płytki, a nie jakieś tam ta guma. I właśnie teraz się zbieramy. Ja muszę się troszeczkę pomalować, żeby nie straszyć Was na tym vlogu. I jedziemy do sklepu po jakieś tam zaprawy, primery, do tych wszystkich rzeczy. No i tak, chciałam w sumie z Wami się pomalować, ale najpierw zacznijmy od tego, że mam ze sobą mój pierwszy w życiu kalendarz adwentowy. Zobaczcie. Wiem, że jeszcze nie ma 1 grudnia, ale z racji tego, że zaczynam tego vlogmasa troszeczkę wcześniej, bo mam zaliczenia na studia, lecę do Polski, wiecie, no te same loty <clears throat> troszeczkę mi dnia zabiorą i nie chciałabym jakichś tam dni stracić na tym vlogmasie. Więc tak się prezentuje mój kalendarz adwentowy. Jest on z Revolution, 25 dni. Tutaj są rzeczy, ale jakoś tak nie bardzo na nie patrzę, co w każdym jest, więc tym razem otwieramy pierwszy mój w życiu kalendarz adwentowy. Jeszcze dzisiaj podjadę i kupię taki ze słodyczami, także będę miała jeszcze taki ze słodyczami. Pokażę Wam, jak się on prezentuje. O, w ten sposób. Jak widzicie, jest bardzo dużo okienek i szukamy pierwsze. Aha. Ale fail.
Dobra, naprawiłam to, co przed chwilą się wydarzyło i zaraz zobaczymy, gdzie jest pierwszy numerek. Już znalazłam i pierwszy numerek mamy tutaj. Zobaczmy, co się w nim znajduje. Bardzo ładny taki złoty kolorek. Widać, że ten kalendarz nie jest taki tandetny, także spoko. No dobra, otwieramy pierwszy. Wiecie co, w sumie to nie jest złoto, tylko taki rose gold. <laughs> Ale wydawało mi się, że w innym świetle, że to jest złotko. Ale dobra, otwieramy pierwsze okienko. Może wykorzystamy to dzisiaj do makijażu. Bardzo ładnie zapakowane, bezpiecznie. <clears throat> I mamy tutaj jakiś błyszczyk. Taki w lekko różowym, <clears throat> jasnym odcieniu. To jest Lip Oil Elixir Power. Czyli jakiś taki olejek właśnie do ust. Fajnie. Użyjemy go dzisiaj, bo moje usta są bardzo spierzchnięte, tym bardziej, że jestem chora. Ok, także teraz to, co otworzyliśmy, zmieniamy w drugą stronę, żeby nam nie myliło. I teraz już numerka nie będziemy widzieć. A zawsze jak maluję korektorem, to tak komicznie trochę wyglądam, bo <laughs> mam takie, wiecie, od policzków <coughs> mam od policzków takie placki, ale później jak już używam reszty kosmetyków, to już tak nie jest. Chciałam Wam też powiedzieć, że zaczęłam używać tego tuszu i na ten moment, szczerze mówiąc, nie jest on lepszy od Eveline. Wręcz jest taki se, bym powiedziała. Już się ogarnęłam i teraz właśnie będę testowała ten błyszczyk z Revolution. Może być fajny. Fajną ma taką konsystencję, nie jest taka bardzo gęsta, tylko taka wodnista też, tak wiecie. O. Pachnie bardzo ładnie, ale nie wiem czym, bo mam zatkane zatoki. Czymś ładnym po prostu. Tak wygląda na usteczkach, ładnie się błyszczą. Zobaczymy jak po dłuższym noszeniu, czy będą nawilżone, ale myślę, że na pewno, że wkładam go do mojej kolekcji. Później zrobimy tak, podsumowując na koniec vlogmasa, jakie mam rzeczy.
Także dobra, ja się zbieram i jedziemy właśnie do sklepu z rzeczami do łazienki. Chciałabym też wymienić lustro, ale na razie już nic nie mówię mężowi, ale fajnie, jakby lustro też było wymienione. <laughs> Dobra, zbieramy się. Nie, tu nie ma takich ładnych, które mi się by podobały.
Nie słyszę ciebie dalej.
Nie ma takich ładnych, które by mi się podobały. Zdecydowaliśmy się na takie. O, kosztują 29 funtów. O, dokładnie te, bez tych. Tylko to i to. To będzie pod prysznicem i to na podłodze. Także na takie się zdecydowaliśmy. Do mojego wazonu, który Wam pokażę w domu, kupiłam coś takiego. I będzie to ładnie się prezentować na święta. Teraz szukamy reszty potrzebnych rzeczy. Kochani, będę robiła teraz gyrosa. Nie wiem, czy wy wiecie, ale gyros to jest jakby taka sałatka, pekinka, takie i kurczak w przyprawie gyros, więc miałam ochotę, bo moja siostra właśnie ostatnio robiła i teraz mi się tego zachciało, więc w sumie to zrobię, bo ja bardzo lubię. Także zaczynam od pokrojenia sobie kurczaczka. Teraz przyprawiam naszego kurczaczka i ja biorę przyprawę do kurczaka, troszeczkę jej wsypuję. Troszeczkę dużo, bo ja lubię, jak jest tak dobrze przyprawiony kurczak. Sól oczywiście. Paprykę słodką.
I oczywiście tym razem coś takiego, kebab shawarma. Pierwszy raz używam tej przyprawy, więc zobaczymy, czy będzie w porządku. No i wiadomo, wszystko mieszamy, tak żeby te przyprawy przeszły. Przechodzę do umycia sałaty. Ja mam taką i biorę znalazłam miskę i myję teraz sałatkę. Taki za dźwięki z tyłu, ale mąż robi podłogę. <laughs> Teraz przechodzę do obrazków. Kroimy obrazki na taką małą kosteczkę. Kukurydzka. Ostatnio mi zostało, więc wrzucam całą. Zaraz pójdziemy na górę i Wam pokażę, jak wygląda łazienka. Teraz jest etap gładzenia podłogi przed nałożeniem tego wszystkiego, równania tam jakiegoś, nie wiem. Nie znam się na tym, ale wymyśliłam sobie płyteczki. No i ogólnie <laughs> myśleliśmy, że będzie mniej roboty z tym, ale no nie. Jednak jest sporo. Ja się prezentuję i zaraz wlatuję tutaj kurczaczek, no i oczywiście sos. Jeszcze moja siostra mówiła kiedyś, że ona posypuje sałatę i tam tę resztę warzyw gyrosem, więc tak zrobiłam. Nie wiem, czy to jest prawda, czy się nie pomyliłam. Mam kurczaczka i kurczaczka też tutaj wsypujemy. Ketchup i majonez. Ale zanim to łyżeczka, łyżka w sensie, i mieszam to wszystko, bo chyba wzięłam za małą miskę. Postaram się zrobić tak, żeby to wszystko mi nie powylatywało. Dobra, ale zanim to zrobimy właśnie ten sosik. I sosik to jest po prostu ketchup i majonez. Majo, majo. Robię tak na oko. <laughs> Trochę tego, trochę tego. Mam tu ketchup. O. Dobra, i to wszystko mieszam.
Staram się to wszystko wyjmować od spodu, ale prawdopodobnie już po prostu to wymieszałam, bo już mi sucha sałata nie wychodzi. I no zobaczcie, wygląda ona tak. Teraz zabieram się za sprzątanie tutaj tego mojego małego bałaganu. Nie jest tak źle, bo tu wszystko na bieżąco. Jak zwykle dużo i jeszcze więcej prania. To jest do prasowania, skarpetki. Powiem wam szczerze, że jak się kiedyś nie robiło prania, no bo mama zawsze robiła, tak teraz, to mnie przerasta, jest tego codziennie pełno. A że ja nie lubię, jak wypływa mi wszystko z pudła na pranie brudne, no to pranie jest codziennie prawie. Oj. Mam jeszcze, jak wygląda teraz łazienka. Aktualnie jest położony jakiś, nie wiem, podkład czy coś takiego i musi to wyschnąć 24 godziny, więc przez jeden dzień będziemy mieć piękny zapach w tej łazience. Ale mniejsza o to, na razie jest to w ten sposób. Jak Wam pokazywałam te rzeczy, które kupiliśmy, coś takiego i coś takiego będę przecinała i wkładała sobie tutaj do tego wazoniku. Myślę, że będzie całkiem fajnie to wyglądało. Ja już Wam dziękuję za ten pierwszy odcinek vlogmasowy. Mam nadzieję, że miło rozpoczęliście ze mną tą serię i że wytrwacie ze mną do świąt. Życzę Wam miłego wieczoru i dnia, zależy kiedy to oglądacie. Do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Buziaki. Pa!